Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, czas już na ulubieńców kwietnia, na podsumowanie tego miesiąca, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Linki do produktów wartych polecenia, bo nie tylko o takich będziemy mówić w dzisiejszym filmie, zostawiam Wam rzecz jasna w opisie i przypominam Wam o zostawieniu kciuka do góry, o zostawieniu komentarza oraz o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie czynicie, jeżeli ten film Wam przypadnie do gustu. Kochani, muszę Wam powiedzieć zupełnie nieprofesjonalnie, że dzisiaj mam bardzo dobry humor. Przed chwilą się okazało, że od 29 maja są odblokowane wesela dla 50 osób, co nas bardzo cieszy, bo w czerwcu mamy wesela naszych przyjaciół i powiem Wam, że życie jakby w tej takiej niepewności, no głównie dla nich, ale i dla nas, ponieważ mój mąż jest świadkiem, no było mało fajne, więc to jest bardzo dobra wiadomość dzisiejszego dnia. Bardzo dobra wiadomość jest również taka, że mamy otwarte od 15 maja kawiarnię na ogródkach i mam nadzieję, że słuchajcie, życie wraca do normy. Ja się zapisałam już na wczoraj w nocy, właściwie dzisiaj w nocy na pierwszą dawkę szczepionki i też to wszystko sprawia, że serio, mam dużo lepszy humor. To co? Koniec historii życia, czas przejść do ulubieńców. Zapraszam. I zacznę od produktu, który kosmetykiem nie jest, ale muszę Wam powiedzieć, że codziennie, naprawdę, serio, przysięgam, <laughs> dostaję właśnie pytania o ten produkt, jak mi się sprawdza i mowa tutaj o olejku CBD od marki Kanaste. Przypomnę tylko skrótowo, że olejek ten używam ponad 2 tygodnie. Wydaje mi się, że będzie coś pi razy drzwi 18 dni w tym momencie. Marka Kanaste ma w swojej ofercie 3 olejki CBD, jeśli chodzi o smaki, smak naturalny, smak waniliowy i mięta i czekolada oraz ma różne stężenia. I my z mężem, ponieważ mamy dwa, jak widzicie, dwie buteleczki, my z mężem zdecydowaliśmy się na stężenie drugie w kolejności, czyli 550 mg. I tak to, słuchajcie, wygląda. Wzięliśmy smak naturalny i waniliowy i cały czas lecimy na tym waniliowym. Naturalny jakby czeka na swoją kolej, spróbowaliśmy obydwu, natomiast bierzemy waniliowy. Głównie biorę olejek ja, mój mąż tak bardziej, że tak powiem, jak mu się przypomni, na noc. I pytania wasze zazwyczaj dotyczą tego, czy zauważyłam jakieś efekty, ile dokładnie tego biorę, czy lepiej mi się śpi, ale też jak jest z komfortem snu, jak jest z tym porannym wstawaniem. Bardzo tutaj dużo waszych pytań było pod tym względem. Muszę wam powiedzieć, że ja też troszeczkę sobie poczytałam na temat tych olejków CBD, zarówno w komentarzach od was, kiedy o to pytałam, ale i generalnie w internecie. I zauważyłam, że jest taka pewna zależność, że generalnie te olejki, jeszcze nie spotkałam się z opinią, żeby komuś ten olejek CBD się nie sprawdził. Tylko pytanie jest jakby na co dokładnie u niego zadziała i w jakim stopniu zadziała. Tutaj mamy pipetę z podziałką i możemy brać, taka dawka polecana na początek to jest pół pipety, a więc pół mililitra. Ja w tym momencie na noc, słuchajcie, biorę cały mililitr.
Nie wiem, czy to było widać. To się daje pod język, trzymamy tam 30-60 sekund i połykamy. Warto przed, wiecie, nabraniem do pipety sobie wstrząsnąć tą butelką. I co ja zauważyłam? Zauważyłam zdecydowanie, że łatwiej mi się zasypia, w tym znaczeniu łatwiej, że właśnie jestem taka bardziej wyciszona, ale absolutnie nieotumaniona. To jest bardzo, bardzo istotne. Jestem wyciszona, nie mam tej gonitwy myśli, jest mi tak bardziej błogo, tak można powiedzieć. Zauważyłam również, że kiedy rano wstaję, to mniej mi dokucza właśnie ten ból głowy. Jeżeli chodzi o to, czy łatwiej mi się wstaje, no to niestety, słuchajcie, mój jakby pech polega na tym, że wspominałam Wam w ostatnim filmie, że będę jeszcze robiła sobie badania tarczycy, ponieważ ja, przypomnę tylko, od 22 lat jestem chora, to jest bardzo istotne, więc za wszystkie rady i troski serdecznie dziękuję w tym temacie. No i niestety mam najgorsze wyniki w swoim życiu i po raz pierwszy odczuwam bardzo mocno moją chorobę pod tytułem niedoczynność wola Hashimoto. Jestem po prostu non-stop śpiąca i mogę spać do oporu. I to ewidentnie jest właśnie kwestia tego. Natomiast ten olejek faktycznie, a co nie do końca się, wiecie, przekłada, kiedy przykładam głowę do poduszki, mam już iść spać, to wtedy dalej jakby się uruchamiam. No, porąbana historia. Więc ten olejek faktycznie się przyczynia do tego, że jak rano wstaję, to mam mniejszy właśnie ból głowy i jestem mniej zmęczona. To na milion milionów procent. Natomiast no myślę, że w pełni jakby jego działanie będę mogła zobaczyć, jak te hormony się cofną nam, a niestety troszeczkę do cofania się czasu pewnie minie. Druga sprawa to mój mąż zdecydowanie łatwiej zasypia i jeżeli decyduje się wziąć olejek, to widzi różnicę. Łatwiej zasypia i też mówi, że jakby ten jego komfort snu jest dużo, dużo większy, również jeśli chodzi o to wstawanie rano. Więc to na milion milionów procent. Dodatkowo olejek ten, ja bym określiła jego działanie jako... Patrycja moja mówi, że to jest olejek cierpliwości, a właściwie jej synek Antoś, pięciolatek, mówi, że to jest olejek cierpliwości i coś w tym jest, bo ten olejek faktycznie tak delikatnie człowieka wycisza. Myślę, że tak można byłoby powiedzieć. Jedno jest pewne, widzę efekty działania tego olejku. U mnie to się właśnie głównie przekłada na tematykę wieczorno-poranną. Także ja, słuchajcie, nie przestaję brać tego olejku, będę go brała cały czas. I zobaczymy też w momencie, w którym ten mój, że tak powiem, stan zdrowia się ustabilizuje, czy zobaczę jeszcze jakieś troszeczkę inne działanie tego produktu. Na pewno Wam jeszcze będę dawała znać, to się nie zmienia, mówię, olejku nie porzucam. Także ja ze swojej strony mogę Wam naprawdę serdecznie ten olejek polecić. Przypomnę Wam, że ja go zamawiałam z kodem 20% na pierwsze zamówienie na hasło RELAKS.
Tą informację również Wam zostawię w opisie. Uważam, że warto. Można też sobie właśnie poczytać w internecie na temat skuteczności działania tego rodzaju produktów, tych olejków właśnie CBD od Canasta, jakie one mają wpływ na nasze zdrowie. Pamiętajcie, że tam producent w ulotce napisał coś takiego, że często to działanie tych olejków jest bardzo różne właśnie u różnych osób i często ono polega na tym, że czegoś nie ma, a nie, że coś jest. Czyli między innymi, że na przykład eliminują nam się bóle głowy, które mamy, a jakby nie działa to na nas, że nie wiem, że chodzimy po prostu z uśmiechem na buzi. O coś takiego mi chodzi. Tak dla jasności, to jest oczywiście produkt bezpieczny, jest to suplement diety, jest to badane kilkukrotnie, jest to polska uprawa i tak dalej, i tak dalej. Także jest to produkt w 100% bezpieczny. Jeszcze Wam pokażę raz, jak wygląda to opakowanie. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytanie wobec tego olejku, to koniecznie dawajcie mi znać. Znowu długo, tak jak i ostatnio, kiedy mówiłam o olejku, ale wiecie, to strasznie jakby dużo można byłoby o tym mówić. Ja mogłabym spokojnie nagrać cały film opowiadający Wam, że tak powiem, historię swojego życia i właśnie tego, co się naczytałam i tego, co mi ten olejek daje. No ale nie czas i nie miejsce. Lecimy, kochani, dalej. Co my tutaj mamy, jeśli chodzi o ulubieńców kosmetycznych? Mam produkt, który po prostu jakby zdeklasował wszystkie, wszystkie. Nie, że tak mi się teraz wydaje, po prostu zdeklasował wszystkie tego rodzaju produkty, jakich używałam w życiu i mowa tutaj o masce miodowej marki I'm From. Słuchajcie, ja, jak ładnie powiedziałam, I'm From. <laughs> Ja używałam różnych masek miodowych w swoim życiu. Między innymi maskę z The Body Shop, która okazała się totalnym niewypałem. Takie to było lepkie, takie to było nijakie, w ogóle jedno wielkie nieporozumienie, a cenowo one wychodzą bardzo, bardzo podobnie, bo ona też kosztuje ponad stówkę. Z tym, że ta jest moim zdaniem większa. Zabijcie mnie, jaka to jest pojemność, ale tak jak patrzę na słoik, to on się wydaje zdecydowanie większy. I to jest maska, która zawiera faktycznie tam 38,7% naturalnego miodu, 120 gramów. Nakładamy ją na buzię i trzymamy od 10, tak, od 10 do maksymalnie godziny. Tu jest również informacja, że nie można właśnie tej maski trzymać w chłodnym miejscu i w lodówce, ze względu na to, że ten miód, wiecie, by po prostu zaczął się krystalizować. To, jak ta maska odżywia cerę, to jak ona zmiękcza tą twarz, to jakie masz poczucie po jej zmyciu, bo ją normalnie zmywamy później ciepłą wodą, jakie masz po niej poczucie zregenerowania twarzy, zregenerowania cery, to jest po prostu głowa mała. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego, już nie wspomnę, że ona swoją konsystencją i ona ma bardzo delikatny, taki miodowy, ale jakby czymś przełamany zapach, bardziej taki zapach dla mnie pyłku kwiatowego. Przypomina mi w ogóle jakąś taką krówkę waniliową. No, To jest po prostu hit. Nie będę Wam pokazywała tutaj, bo się boję, że mi się wyleje, natomiast konsystencję ja ją nakładam pędzelkiem na twarz, natomiast pewnie można spokojnie też paluchem. Ona nie spływa, pięknie się trzyma, no i po prostu efekty są piorunujące. Drugą taką rzeczą, która jest bardzo w tym momencie na topie, którą Wam pokazywałam w akcji w teście kosmetyków koreańskich, gorąco Was na ten test zapraszam, link również znajdziecie w opisie, którą Wam chcę serdecznie polecić, jest właśnie krem marki Real Barrier. Jest to krem tonujący, przeciwsłoneczny z SPF-em 50. I tam w filmie mówiłam Wam właśnie więcej, zarówno go pokazywałam, jak on wygląda po nałożeniu na twarz, jak i więcej mówiłam, jakie on ma właściwości. To jest krem, który będzie bardzo dobry w takim codziennym życiu, który się rewelacyjnie spisze albo sauté, albo na pielęgnację jako baza pod makijaż. Jest to krem, który nie jest tłusty, który dobrze nawilża, który nie podrażnia, który ma taki leciusieńko jakby tonujący różowawy kolor, jakby rozjaśnia skórę i świetnie właśnie współgra z różnego rodzaju podkładami i kremami BB. I zdecydowanie to jest, uważam, taki właśnie produkt na co dzień. Natomiast mówiłam Wam, że jeżeli bym jechała na wakacje i już bym oberwała słońcem, to wtedy wolałabym Cosryxa aloesowego, ponieważ Cosryx aloesowy przypominał takie klasyczne kremy z filtrem, był bardziej taki gęsty, no taki jak to nam się kojarzy krem z filtrem, taka bardziej jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, kremowa formuła, jakby bardziej starej daty. Natomiast ten jako produkt właśnie do stosowania w codziennym życiu jest świetny, jest dużo lepszy od tego Cosryxa, więc Wam pod tym względem, więc Wam go serdecznie naprawdę polecam. No i marka Real Barrier, kolejny po prostu rewelacyjny kosmetyk z tej firmy. Bardzo <laughs> również Wam polecam zainteresować się produktami tej marki, ponieważ kurde, one są naprawdę świetne. Nie zdarzyło mi się jeszcze trafić na coś, co byłoby kiepskie albo coś, co byłoby średnie. Po prostu wszystko jest świetne. Kolejna rzecz to przyniosłam tutaj mój nowy żel do mycia twarzy, który podbił moje serce i jest to żel Some by Mi Super Matcha. Ja z tej serii mam maseczkę do twarzy, maseczkę oczyszczającą, którą nadal uwielbiam i nakładam ją teraz głównie naprzemiennie razem z maską tą z, wiecie z czego? Z Isntree z piołunem. I jak zobaczyłam, że właśnie z tej serii jest ten żel, no to wiedziałam, że muszę go mieć i to jest żel, którego używam albo wieczorem naprzemiennie z pianką Secret Key ze ślimakiem, albo nawet czasem rano. Dlaczego? Generalnie ten żel ze względu na zawartość składników, między innymi ekstraktu z maczy, ma wykazywać bardzo dobre, cała ta seria, ma wykazywać bardzo dobre działanie takie oczyszczające pory. Ale żeby było jasne, to jest zwykły żel, to nie jest pianka, z której cieknie woda, przynajmniej wiadomo, że stało to pod prysznicem. I on ma taki bardzo delikatny, herbaciano, powiedziałabym, Zielonej herbaty właśnie, no pewnie maczy. <laughs> Zapach, który mi osobiście bardzo dobrze, jakby bardzo dobrze mnie pobudza do działania w ciągu dnia. Więc bardzo mi to pasuje. A, wiem co chciałam powiedzieć, że żeby było jasne, mimo że ten żel ma mocno oczyszczać pory i oczyszczać naszą skórę z zanieczyszczeń i tak dalej, i tak dalej, to on absolutnie nie jest agresywny. To nie jest taki żel mocno oczyszczający, to nie jest żel na przykład jakiś taki detoksykujący. On jest naprawdę łagodny, ale czuć przy nim, że on jest skuteczny. Po co przyniosłam tą piankę, żeby wam powiedzieć, że też jej nadal używam i tak jak mówię, nadal ona mi się sprawdza, natomiast ta pianka jest taka bardziej regenerująca, no właśnie reperująca, jak sama nazwa mówi. No a ten żel jest taki dla mnie, szczerze, dobra, walnę to. Ten żel jest po prostu dla mnie bardziej wiosenny, choćby ze względu właśnie na ten swój zapach i to mnie jakoś tak bardziej uskrzydla. Ale chciałabym, bo nie wiem, czy w końcu ja to pokazywałam, czy nie, powiedzieć, że również pokazywałam, bo mówiłam Wam, że męża mi się udało na to namówić, że rano również bardzo często sięgam po piankę z Eveline, tą I'm Bio, oczyszczająca pianka do mycia twarzy, ekstrakt z limonki, matcha, bioolejek z pestek malin, nawilża i wygładza każdy rodzaj cery. Jeżeli szukacie właśnie takiego produktu łatwo dostępnego w formie pianki, to jest oczywiście płyn i pompka pianotwórcza, takiego lekkiego do oczyszczania twarzy, szczególnie porannego, bo ja do wieczornego to bym nie szła chyba jednak tą drogą, to ja gorąco, gorąco tą piankę z Eveline polecam. Moim zdaniem bardzo, bardzo dobry produkt. Dobra, co ja tutaj mam dalej? Dalej mam, kochani, krem Weleda Skin Food. Odstawiłam ten z Eveline, który kupiłam do rąk, zaczęłam używać tej Weledy. To jest krem oczywiście wielofunkcyjny. Możemy go stosować na twarz, na włosy, na nogi, na <clears throat> wszystko, co nam przyjdzie do głowy. I ja go zaczęłam stosować na dłonie po to, aby je nawilżać i po to, aby nawilżać również skórki. Szczególnie przy białych rękawiczkach, ale też go zaczęłam używać na stopy, także z białymi dla odmiany skarpetusiami bawełnianymi. I powiem Wam, że to jest po prostu niesamowite. To jak ten krem, ja niby wiedziałam, ja go kiedyś używałam, ja wiedziałam, że on jest dobry, wiedziałam, że to jest taki jakby hit na rynku, bestseller, ale szczerze już nie pamiętałam, że to jest aż tak skoncentrowana, intensywnie nawilżająca formuła. On jest bardzo gęsty. To jest, słuchajcie, praktycznie krem o konsystencji maści. Mi się zawsze takie produkty kojarzą, nie wiem czemu, z tormentiolem. Nie wiem, czy wiecie, co jest tormentiol. Nie wiem, na co był tormentiol, ale to była taka maść brązowa. I ona była taka tłustawa. No i ten krem po prostu jest tłustawy. Bardzo mocno tłustawy, ale i bardzo kojący dla skóry. Nieważne jakby na którym fragmencie ciała ta skóra się znajduje. O, tak ładnie powiem. Ale powiem Wam, że też zdarzyło mi się chyba dwa razy właśnie nałożyć go grubszą warstwą, tak po prostu po południu, kiedy nie miałam makijażu, pochodziłam w nim i później jak on się wchłonął, normalnie oczyściłam, wiecie, twarz tam żelami na wieczorna pielęgnacja i tak dalej.
To, jaki on daje efekt po prostu na buzi. Co jakiś czas taka potężna jakby dawka tłustego produktu, właśnie takiego nawilżającego głęboko, to jest też coś ekstra. Więc jeżeli szukacie choćby właśnie do dłoni, macie teraz dłonie, które cały czas obrywają przecież tą dezynfekcją, to ja polecam Skin Food, mimo że właśnie jakby krem domyślnie jest do twarzy i ciała, nie jest jakby domyślnie on do dłoni. To będzie naprawdę rozwiązanie na Wasze problemy i to jestem po prostu tego pewna, nie? <laughs> A co? Lecimy dalej. Dalej mam, słuchajcie, dwa produkty z kolorówki. Pierwszy produkt to jest baza pod tusz. Przepraszam Was, nóżka mi zdrętwiała. Ojej, i to jak? Pierwszy produkt to jest baza pod tusz Eveline Cosmetics Variette. Pokazywałam Wam ją również w akcji w którymś z filmów, gdzie nie... A wiem o zgrozo w którym. Z tym Gugu, czyli z testem paletki lawendowej. Tam nie doklejałam sztucznych rzęs, ta baza bardzo ładnie wydłuża rzęsy, daje świetną po prostu bazę pod tusz. Ten tusz dużo ładniej wygląda. Serdecznie Wam polecam kolejny świetny produkt do rzęs marki Eveline. Myślę, że w tym przypadku Eveline Cosmetics, czy lubimy, czy nie lubimy, ma monopol i żadna inna marka nie ma tak rewelacyjnych, jakby wiecie, praktycznie wszystkich produktów do rzęs. To jest coś ewidentnie wyjątkowego. I drugi produkt, który przyniosłam, to taki trochę oszustwo, bo jeszcze go za dużo nie poużywałam, ale bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. I to jest właśnie ta paletka marki Heimish, którą mogliście ostatnio zobaczyć w teście kosmetyków koreańskich. Link w opisie. Powiem Wam, dzisiaj również mam wykonany makijaż przy użyciu właśnie tego pięknego złota. Cienie naprawdę są świetne, paletka i tak jak ja nie lubię takich paletek typu właśnie na co dzień, nude, podstawowa, nigdy do mnie to nie przemawiało, tak ta do mnie przemawia szalenie. Oczywiście jak zwykle korzystam, wiecie, z pojedynczych cieni, ale jest naprawdę rewelacyjna, podoba mi się jej opakowanie, pewnego rodzaju jakby bezpieczeństwo, że tak powiem, tego opakowania. Jedyne co widzicie, co się robi, brudzi się. Macie wiecznie tłuste i brudne łapy. Świetna właśnie taka paletka wyjazdowa i mówię, i wszystko też chyba wskazuje, że jedziemy na te wakacje. Chyba że coś się, wiecie, skicha po drodze, więc ja już szukam kostiumów kąpielowych i wiem, że paletkę, nie wiem, znowu po co ta wstawka, i wiem, że tą paletkę na pewno na wyjazd ze sobą zabiorę. Paletka się nazywa The Bricks, serdecznie Was zapraszam, czy po prostu Bricks. Serdecznie Was jeszcze raz zapraszam na film właśnie z jej testem. To jest ogromne, naprawdę ogromne zaskoczenie tego miesiąca. Nie spodziewałam się, przysięgam Wam, żebyśmy już tak wszyscy byli zdrowi, że nie spodziewałam się za Chiny Ludowe, że ta paletka będzie tak dobra. Spodziewałam się, że to będzie właśnie takie gugu, że to będą słabo napigmentowane cienie, że no, że po prostu to jakby nie wypali. Więc jestem pod gigantycznym wrażeniem. No i zostały nam już same produkty, wobec których się mocno zawiodłam. No i pierwsza rzecz tutaj duet <laughs> paletki brzoskwiniowej, paletki lawendowej od Catrice.
Nam reprezentuje dzisiaj paletka lawendowa, która moim zdaniem jest niewypałem. Jej test jest na kanale, tak jak i brzoskwiniowej. Powiem Wam, że no zła jestem, bo trzeba było mi kupić jedną z nich, a nie się jaić i się rzuciłam, wiecie, troszeczkę jak mało inteligentna osoba. Kupiłam dwie, zapłaciłam w sumie za nie 88 zł, bo je kupowałam w cenach regularnych po 44. No i co? No i można powiedzieć, że 88 zł jakby poszło. No plus taki, że oczywiście nagrałam test dla Was i plus taki, że wierząc, czytając wasze komentarze i wierząc to, co tam piszecie, przynajmniej wy zaoszczędziłyście. No ale wiecie, dla mojego portfela to jest niewystarczający do końca argument. No nie, bardzo, bardzo ta paleta mnie zirytowała, tak jak i ta brzoskwiniowa, i jest to niewypał. Drugim niewypałem, którego... To był jeden test, nie? Jest podkład Hean Long Cover, kryjący wodoodporny. Jedna z Was mi napisała, że po nałożeniu tego podkładu zaczęły jej wyskakiwać jakieś wypryski, choć nie ma problemów. I powiem Wam, że mi wtedy po zmyciu tego podkładu też wyskoczyły dwa wypryski. Tak nawet sobie pomyślałam, a wiecie, że mi się rzadko coś takiego pojawia na twarzy. I miałam takie, nie, przypadek. Ale może to nie był przypadek i może faktycznie to jest, wiecie, plastic fantastic. <laughs> I jakoś to wpłynęło negatywnie tutaj na moją skórę. No jest to niewypał. W ogóle ja dopiero robiąc linki przypomniałam sobie, bo ten produkt u mnie leżał i czekał, że za niego zapłaciłam 30 zł. Wiecie co, zmyliła mnie ta tubka i pomyślałam, że jak ta tubka tak wygląda, to pewnie ja za niego dam jakieś 15. 3 dychy, serio. No nie. Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Także ja bardzo się zawiodłam na tym produkcie, spodziewałam się, że on będzie lepszy. Serio, naprawdę to nie był do końca zakup pod test, tylko miałam nadzieję, że to będzie właśnie taki podkład zamiast Estée Lauder, że będzie troszeczkę mniej, wiecie, jakby agresywny, troszeczkę mniej jakby sztuczny i że dobrze zda egzamin pod maseczki. No nie, nie i jeszcze raz nie. Dalej. Pokazywałam Wam w holu, że chciało mi się drogeryjnego, zwykłego, gruboziarnistego peelingu. No i kupiłam Faceboom. Peeling gruboziarnisty, cera mieszana i tłusta, niedoskonałości, nadmiar sebum, przebarwienia. Jaki to jest niewypał. Ja tego, słuchajcie, tutaj nie otworzę, bo, no właśnie, bo sobie zaleję ten, ale o, mam nadzieję, że jesteśmy w ostrości. Patrzcie, jaką to mam w ogóle konsystencję. To jest rzadkie. Mam nadzieję, że to widać. Nawet jak to nie jest, słuchajcie, ostre, to po prostu widzicie. To jest po prostu rzadkie coś. To ma zapach? Ma jakiś taki jakby trochę waniliowy, trochę takich kosmetyków nie do końca z tej epoki. Dodatkowo to po prostu się rozlewa po twarzy, to w ogóle nie peelinguje tej twarzy. Nie jest to ani przyjemne, przelewa mi się przez palce. No kurczę blade, no po prostu do kitu dla mnie produkt, do kitu. Chyba ostatnim takim peelingiem, który był dla mnie takim dużym zawodem, że się tak pamiętam wkurzyłam, a tyle osób go polecało, to był peeling z Nacomi.
Wiem, że też z nim coś było nie tak, ale to było 100 lat temu jeszcze na starej chałupie i naprawdę to było 100 lat temu. No jedno wielkie nieporozumienie, Facebook, dziękuję bardzo. Jeżeli używałyście, to dajcie koniecznie znać. Okej, że to nie było drogie, ale wiecie, to już nie o to chodzi. Po prostu, no nie. No już ostatnim produktem jest produkt taki, powiedziałabym w stylu maksineczki, mech. Bo nie jest on generalnie zły, ale nie jest też on absolutnie dobry. Jest to również produkt koreański. I to jest, słuchajcie, Make Prim, tak powiedzmy. I to jest Peel Me, Radiance Peeling Sleeping Pack. Pokazywałam Wam to również w haulu. To jest taka maska żelowa, maska overnight, którą nakładamy na całą noc i ona nam podczas nocy tam delikatnie jakby eksfoliuje ten naskórek, bardzo delikatnie, głównie nawilża. No i po wstaniu rano jakby docelowo jej działaniem ma być ta rozświetlona skóra. I powiem Wam szczerze, że jakby pielęgnacyjnie ten produkt zdecydowanie nie jest zły. Ja widzę, że faktycznie ta skóra rano jest, wiecie, taka in plus. I to na milion milionów procent. Natomiast ten produkt, no ustalmy sobie szczerze, nie należy do najtańszych. I co mi w związku z tym jakby w nim nie pasuje? Nie pasuje mi w nim jego formuła. Jest to żel, taki przezroczysty, który po nałożeniu na twarz niestety się lepi. Ja nałożyłam tą maskę sobie na jakieś dobre, nie wiem, 3-4 godziny nawet przed pójściem spać. Słuchajcie, położyłam się na poduszce, no i nie muszę Wam mówić, co było dalej, tak? Niestety, nie lubię tego rodzaju produktów, ponieważ, no nie lubię się przyklejać do poduszki, nie lubię brudzić tej poduszki i w ogóle, i w szczególe. I mimo, że po prostu ten produkt, wiecie, przez swoją konsystencję, przez to, że to jest żelowe, jakby on się w ogóle nie wchłania. To też nie jest powiedziane, że jak coś jest żelowe, to z automatu się nie wchłania, bo przecież był choćby taki krem tej takiej śmiesznej marki. Nie wiem, czy to było z Jadacha? Nie, z jakiegoś Yumi Yumi. Coś takiego. Pamiętacie taki krem żel mandarynka? On na przykład super się wchłaniał, więc ta maska żelowa też mogłaby się w jakimś stopniu wchłonąć. Otóż się nie wchłania. Nie podoba mi się ten produkt właśnie z racji swojej ceny i tej formuły. Uważam, że jeżeli płacę za coś, no uważam, że jeżeli, wiecie, płaci się za coś jakby większą kasę, no to można jakby bardziej się przyczepiać do wielu innych aspektów. Jest mi bardzo przykro, bo byłam na to bardzo napalona. Sama sobie ten produkt wybrałam, bo on jest oczywiście z Larose. Bardzo chciałam go spróbować i się po prostu wkurzyłam. Pokazywałam go? I to wszystko. I to wszystko, albo aż to wszystko. Jeżeli macie, tak jak wspomniałam, jakieś pytania czy do olejku CBD, czy do innych produktów, to koniecznie dawajcie znać. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Pewnie się zorientowałyście, że dzisiaj jest czwartek, <laughs> więc filmu jutro nie ma, bo uznałam, że ten piątek będzie wyjątkowo martwy z racji majówki. Natomiast w przyszłym tygodniu już wracamy z filmikami normalnie poniedziałek, środa, piątek, czyli widzimy się po prostu w maju. Jeśli chodzi o mojego I Love Boxa, to wysyłka będzie właśnie po majówce 4 maja realizowana.
No i co? No i miłego dnia Wam życzę, fajnej majówki, jeżeli gdzieś się wybieracie. My nie wybieramy się nigdzie. Pogoda będzie kijowa, hotele są zamknięte, bo pierwotnie myśleliśmy, że gdzieś tam skoczymy. Na działkę też się nie wybieramy, bo właśnie ta pogoda nie sprzyja zbytnio, więc chyba pierwsza taka majówka, powiem Wam, że nawet na działkę nie jedziemy. No, to co? Całuję, dajcie znać, czy Wy gdzieś się wybieracie na majówkę i czy znacie te kosmetyki. Dobra, bo nie mogę się nagadać, ale powiem Wam, mówię, energia mnie rozpiera, dobry, dobry nastrój. Nawet człowiek sobie nie zdaje, słuchajcie, sprawy, znaczy ja sobie nie zdawałam sprawy, jak mi ciążyło to, żeby się zapisać na to na szczepienie i żeby jakby mieć to z głowy. Serio, bo ja już po prostu bym chciała się jakby od tego wszystkiego odciąć, zamknąć oczy, obudzić się w rzeczywistości takiej, jak wyglądała, wiecie, przed marcem, czy tak naprawdę przed grudniem. Patrzcie, to się z nami ciągnie w ogóle od 19 roku, co? Na świecie. No, przykre to. Całuję. Do zobaczenia.